Cześć kochane dzieciaki. Obiecałam Wam dzisiaj drugą bajkę. Dzisiaj bajkę Wam opowiem o czerwonym kapturku. Nie wiem, czy ją znacie, ale ciocia Wam ją opowie. Wiem, że ogląda dzisiaj nas Alanek, na pewno Martynka, Lila, Juleczka, mam nadzieję. I mam nadzieję, że inne dzieciaki. Posłuchajcie zatem. Za górami, za lasami mieszkała sobie dziewczynka ze swoją mamusią. Mamusia kupiła dziewczynce kiedyś taki fajny czerwony kapturek na główkę. Tak go pokochała, wszyscy ją w niej bardzo lubili i nazwali ją od tego kapturka czerwonym kapturkiem. Dziewczynka była bardzo grzeczna. Oprócz mamusi miała jeszcze babcię, którą bardzo kochała. A wy kochacie swoje babcie? Babcia rozchorowała się niestety i mamusia stwierdziła, że kapturek powinien iść babci zanieść troszkę owocków, troszkę może jakieś jabłuszka, jakąś cytrynkę do herbatki, żeby babcia szybciutko wyzdrowiała. Więc przygotowała dziewczynce koszyczek. Mamy tu cytrynkę, mamy tu pomarańczka i mamy tu jabłuszka. I tak dziewczynka miała iść do babci z owockami. Ale zanim poszła, mamusia uprzedziła ją, żeby nigdzie się nie zatrzymywała, z nikim nie rozmawiała, ma iść prościutko do babci. Dziewczynka obiecała to mamusi. Idzie, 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 a patrzy, a tam wilk zza drzewka wystaje. Podbiegł do niej i pyta: gdzie ty, dziewczynko, idziesz z tymi owockami? A ta ja idę do babci, bo babcia jest chora. A gdzie mieszka tam ta twoja babcia? No, dziewczynka myśląc, a tam kawałeczek za lasem. A dobrze, to ja już sobie pójdę, rzekł wilk. Ale wilk, gdzie myślicie, poszedł? Wcale nie poszedł sobie tak, tylko poleciał do babci. Pomyślał, zjem sobie babcię, a potem zjem kapturka i będę taki miał brzuszek pełny. Więc poleciał, zapukał, puk, puk. Kto tam? To ja, czerwony kapturek. A wejdź, wnuczusiu kochana, wejdź. Kapturek wszedł do babci. Babcia leżała opatulona, bo taka schorowana. Leży sobie, leży. Ty nie jesteś czerwony kapturek. No nie, ale przyszedłem, żeby ciebie połknąć. I połknął babcię.
Tymczasem idzie sobie czerwony kapturek. Idzie i puka. Babciu, to ja. Wejdź, wnuczusiu, wejdź, jestem taka chora. Kapturek wszedł, usiadł koło babci i patrzy. Mówi: babciu, ale co ty masz takie wielkie oczy? Żeby cię dobrze widzieć, wnuczusiu. Babciu, a co ty masz takie duże ręce? Żeby cię móc ładnie pogłaskać, moja wnuczusiu. A babciu, a czemu ty masz takie wielkie zęby? Żeby cię zjeść. I wilk zjadł czerwonego kapturka. Tymczasem drogą szedł leśniczy i patrzy, że u babci w domku są drzwi otwarte i się troszkę zaniepokoił. Myśli sobie, wejdę. Tym bardziej, że szukał złego wilka. Wszedł, patrzy, a tam leży wilk rozłożony z brzuchem takim dużym. Mówi, to on pewnie połknął babcię. Wziął nóż, rozciął jemu brzuch, a tam wyskoczyła babcia i czerwony kapturek. I wiecie, co zrobił? Naładował do brzucha wilka kamieni. Jak wilk się obudził, wcale nie mógł uciekać. To w ogóle nie mógł uciekać. Ledwo, ledwo wyszedł i poszedł do lasu. Ale czerwony kapturek był zdrowy, babcia tak samo ukochała wnuczkę swoją cudowną. I na tym się kończy nasza bajeczka. A wiecie, jaki jest tutaj morał? Że zawsze słuchajcie rodziców, swojej mamy. Nie rozmawiajcie z obcymi, bo tak się może skończyć. Może nie wilk was zje, ale może się stać coś niedobrego. Dobrze? Obiecujcie. Bardzo Wam dziękuję dzisiaj. Jutro będzie nowa bajeczka. Jeśli są dzieciaki, które mnie oglądają, napiszcie mi, jakie macie imiona. Bardzo bym chciała Was poznać. Wasza ciocia Madzia. Serduszko dla Was. Pa, pa.